Liści. I bardzo znany przebój, który Państwo oczywiście usłyszą. No i, i finałem tego koncertu będzie oczywiście słynna, cudowna, wzruszająca pieśń Heleny, Dumka na dwa serca z filmu Ogniem i Mieczem, Mój Sokole Chmurnooki. Szanowni Państwo, tak wygląda program dzisiejszego wieczoru, a za chwilę już rozpoczyna się koncert. Krzesimir Dębski, Orkiestra Symfoniczna imienia Karola Namysłowskiego w Zamościu i pojawi się również w pewnych partiach, tutaj w pewnych fragmentach Anna Jurksztowicz. Chcę jeszcze powiedzieć, że po koncercie będą mogli Państwo spotkać się z bohaterem dzisiejszego wieczoru, Krzesimirem Dębskim, który będzie podpisywał własną płytę, a także książkę. Życzę pięknych wrażeń i rozpoczynamy.
Witam, drodzy Państwo. Pierwszy raz w Leżajsku gram koncert, znaczy dyryguję i troszkę gram, więc bardzo, bardzo jest to przyjemna historia, piękna pogoda i tym bardziej mi przyjemnie, że dyryguję dzisiaj z orkiestrą zamojską, że, bo mój ojciec współpracował z tą orkiestrą wiele, wiele lat, więc niektórzy, niektórzy muzycy tutaj jeszcze pamiętają go, więc jest to jakby ważny wieczór. Zaczynamy szarżą jazdy polskiej.
Zmienić yy, program koncertu, kolejność, ponieważ mamy zmrok cudowny. Czujecie Państwo trawy może tam z łąki, więc e, mamy na tę taką okazję mamy piosenkę, pieśń w zasadzie. E, do, to był kiedyś utwór cantabile, instrumentalny utwór jazzowy. Potem to, z tego stał się, zrobiła się piosenka, muzyka do filmu kanadyjskiego Young Magician, potem była y, wersja instrumentalna i w końcu piosenka z tekstem Jacka Cygana. I proszę już na scenę, bo się nie może doczekać na pewno, panią Annę Jurksztowicz. Przyszła o zmroku.
Przyszli, przyszli o zmroku, krzykiem nam w głowach zmącili. Przyszli czarno na białym, w czystych koszulach anieli. Oto już kres, ludzie, waszej złej doli. Oto już kres nie ciężko ranny. Dosyć już łez, ludzie, pora świat zbawić, uwierzyć nam.
Waszej złej doli. Oto już kres nie ciężko ranny. Dosyć już łez, ludzie, pora świat zbawić, uwierzyć nam.
Rozumieć, dokąd co dzień zmierzać, dalej iść. Strony duch dał światu, by znał czas swój i wschód, i zachód, chłód i strach, dzień i noc. Biegniesz, a z tobą cienie, marzenie słodkie i przeznaczenie. Razem z innymi zawsze to szczęście jasne, że teraz właśnie nie jesteś sam. Człowiek jest jak baobab, we wnętrzu chowa i zło, i dobro. Od ciebie przecież zależy wybór, dokonaj go. Miłość duch dał ludziom, by kochali, a gdy się budzą, znów żyć chcieli, chcieli być. Przyjaźń duch dał w darze, by przyjazne powitać twarze, by ktoś pomógł rękę dał. Biegnie.